Czołem się, maneczko. Słuchajcie, no nie jest mi łatwo wrócić do uniwersum. Zrobiłem sobie kilkudniową przerwę. Raz, że tam się specjalnie nic nie działo, a dwa, wiecie, że jest to męczące. Ale dobra, zobaczmy sobie Filipa, bo przeskrolowałem tak na szybko i zrobił ładne ujęcia. Po drugie ma tą kamerę chyba GoPro. I Filip, nie musisz wrzucać aż takiej jakości. <laughs> YouTube i tak to psuje, natomiast waży to po, po trzy giga, wiesz, taki, taki dwudziestominutowy filmek. Yy, także... <laughs> Także guma buto okładka, zaczynamy.
A kuku, moi kochani.
A kuku, guma buto okładka, Filip.
Ale mam teraz inny plecak, ponieważ muszę wziąć laptopa do szkoły dzisiaj.
Jaki ważny i pilny uczeń. Zobaczcie, to muszę wziąć laptopa do szkoły dzisiaj. Torebeczka, a nie to, torebeczka na plecaku chyba jest też na lewym ramionczku, prawym.
Bo w plecaku właśnie kask mi spadł. Muszę go podnieść. Także dzisiaj jest jeden z ważniejszych dni.
Ej, ale tak poważnie, to zobaczcie, Filip dużo lepiej wygląda po tym cięciu na łyso przez prezesa. Tak? Te włosy wyglądają normalnie, bo te, co <laughs> miał na początku, jak przyjechał ponad rok temu do, do takiej Kambodży, no to nie, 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 nie.
Będę właśnie prezentował dzisiaj lekcję. Jutro jest pierwszy test, w piątek wizytacja szkolna i już od tamtego momentu non-stop praktyka, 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 praktyka przez dwa tygodnie. I drugi, ostateczny test, znów praktyka i zobaczymy, co dalej będzie.
No ale jak to co dalej będzie? No będziesz miał <laughs> czas, żeby grać w gry i walić konia, no. Będzie wolny już z powrotem.
Także do następnej sceny, widzowie moi kochani.
Okej, nagrywa. No to jest koniec szkoły dzisiaj. Czwarta czterdzieści, parę minut szybciej trochę skończyliśmy. Ja specjalnie się pobudziłem, żeby zrobić tą prezentację lekcji i tak dalej.
Nie no, ja lubię jednak Filipa oglądać, bo mam bekę. No nie mogę przestać się śmiać, to nagrywam znowu trzeci raz. Ja specjalnie się pobudziłem. <laughs> Tam był wytrysk, wytrysk paliwa. Po, pobudził się do prezentacji lekcji. <laughs> Jezus. Jezu, Filip. <laughs>
Ale wyszło tak, że jutro rano pierwsze co to zrobię, ponieważ inni uczniowie też robili prezentację i wyszło tak, że potrzebowali trochę więcej czasu
Nie pobudzili się, znaczy. Ani ich nie pobudziłeś.
przygotować na pierwszy swój egzamin, który będzie jutro po głównej przerwie. Także będzie później dzisiejszego dnia nauka, przygotowania na egzamin. Pójdę gdzieś do kawiarni, posiedzieć na spokojnie, popisać.
No nie mogę tego, <laughs> nie mogę tego nagrać, albo się położyć w nogach u mamy możesz w domu, nie? Bez klimatyzacji. Jezu, czaicie, gość już się wyrwał z domu, dwadzieścia pięć lat, mieszkał sam w tej wali. Wykopek mu pomógł, bardzo fajny zresztą chłopak. I wrócił do rodziców spać w nogach. No nie, ja nie mogę tego.
Yy, przygotowania ogólnie na ten egzamin. Ale najpierw pojadę sobie na motorze, bo muszę się odprężyć, muszę się zrelaksować. Dzisiaj to naprawdę było dużo informacji. Wziąłem też przy okazji tą okazję, żeby wchłonąć informacje i
Myślę, że to się nadaje na jakiegoś bita, na jakiś początek piosenki. Nie, nie, nie jestem uzdolniony artystycznie, ale e, jak ktoś umie, to może spróbować.
wziąłem też przy okazji tą okazję, żeby wchłonąć informacje i bardziej lepiej się przygotować jeszcze na moją prezentację mojej własnej lekcji. Także uważam, że jednak dobrze, że tak się stało. Dzięki Bogu mam tą szansę, okazję ją wziąłem i jestem jeszcze bardziej przygotowany na prezentację niż byłem dzisiaj, także dobrze wyszło.
Myślę, że wzięć, wzięcie okazji z tej okazji, żeby lepiej się w tej okazji przygotować, wyrwie wszystkich z butów przy okazji.
No to ubieram kask, wyciągam klucz.
Słuchajcie, mam takie wrażenie, nie mogę przestać się śmiać, wybaczcie za ten dzisiejszy voiceover, że, że Filip tak mówi, ubieram kask, wyciągam klucz. To jak takim dzieci, dzieci małe, nie? Że muszą przechodząc przez ulicę lewo, prawo, lewo, no w U K oczywiście odwrotnie, ale on sobie, <laughs> on sobie to przypomina, jak się starym ludziom na przykład pisze, włącz światła, zapnij pasy w samochodach, nie? To nie wiem, co myślicie. <laughs>
I tak się, i tak się będzie kręcić kierownicą ze środka. Nie no, żartuję. Włączamy silnik i możemy jechać. A ja właśnie jadę na górę, co jest na południu Siem Reap, taka mała górka. Przejeżdżam przez jakąś wioskę, która jest otoczona małą dżunglą jakby. Yy, się nazywa, to jest rzeka Siem Reap. Ta wioska się nazywa Rusej Luk. Rusej Luk. Za czterysta, za trzynaście minut, jeszcze sześć kilometrów tu będzie ta góra. Chcę po prostu pojechać tam i nagrać widoki, jakie tam będą, i zobaczyć na świątynię. Taka mała świątynia jest, świątynia Wat Rusek. Nazywa się świątynia Prasat Krom. Jest płatna, także nie wejdę do niej, a i tak jest już zamknięte. Ale mam nadzieję, że będę mógł podjechać pod tą górkę i nagrać trochę z widoków i jeszcze, żeby była szansa nagrać trochę tej świątyni obok, co jest. Dzisiaj fajna temperatura, pogoda, mimo że trzydzieści plus stopni to jest susza, to ciepło nie jest, wilgoci nie ma, a jak się jedzie, ja mam fajną taką przewiewną koszulę, to w ogóle wiaterek fajnie przechodzi, jak się jedzie na motorze. Tutaj jest większa zieleń. Dojechałem tutaj pod górę, wyżej nie mogę niestety tam te parę metrów, ponieważ już jest kontrola biletów i nie mam biletu, także nie mogę wjechać.
Polak w kraju trzeciego świata przyjeżdża tylko do miejsca kontroli biletów. No bo nie ma biletu. Tak jakby nie można było kupić, nie? No ale wiemy chyba, o co chodzi. Och, Jezus, to jest bolesne momentami. Ale coś jednak Filip chce pokazać, zobaczcie. Wyjechał motorkiem w koszuli przewiewnej. A? A Gapa tam nie dotarł jeszcze, prezes to w ogóle, no bo musi dom obrobić cały, kwiatki podlewać, dupy pilnować przed Chińczykiem.
Mogę wjechać, ale tam jest ta świątynia na dole, którą chcę zobaczyć. I te piękne widoki tu są. Jest wioska. Fajne pola. Także tu jest Prasat Krom. Tam jest te
Boże święty, przeraża mnie to, ale czajcie, w szkole tyle lat czytania o tych bezkresnych polach, e, <laughs> gdzie dzięcielina pała. Przeżycie wszystkich lektur szkolnych i cała refleksja Filipa nad otaczającym go dość ładnym krajobrazem, przyjmijmy, nie? Wygląda dość nieźle, to jest fajne pola, kurwa. <laughs>
Jest te rondo główne i to jest centrum tej wioski. A tam dalej jest już Rusek Lej czy Prusek Lej. Muszę zobaczyć na mapy, żeby potwierdzić, która z tych dwóch to była poprawna. Ale to wszystko brzmi bardzo podobnie. I jechał tą samą prędkością, nic nie zwalniał, nie ma żadnego problemu pod górę. Kocham ten motor. A tu widok z innej strony teraz tej wzgórza. Oni nazywają to górą, ale tu już widać takie bardziej slumsy, jakie są. Tam się właśnie zjeżdża w dół i będzie się jechać tędy. Tu będzie główne rondo i ja skręcę w lewo. Tu jest toaleta, nawet widzę. Po dróżkach kambodżańskich, po piaskach natknąłem się na tor motocrossowy. Tu ogólnie jest motocrossowy, się zaczyna. Tu jest start, tam można jechać sobie i są takie pachołki. Takie dookoła, wszystko wokół. I można też tędy tą samą drogą wyjechać, co tu się wjeżdża. Mam nadzieję, że kamerka to dobrze wyłapuje. Yy, tam z tej strony motocrossowe mm, toru to jest bardziej już ekstremalny, bo są podgórki i małe skoki. Także ta strona jest bardziej mocna, a ta strona jest bardziej delikatna. Można sobie pojeżdża-, pojechać tutaj na spokojnie. Yy, I nikogo tu nie ma, także jak ktoś ma motorek na południe od Siem Reap, można sobie tu przyjechać i się pobawić, jak ktoś chce.
Niespodziankę! Odwiedziłem starego sąsiada Meng Tree. Nie, dzieci zawstydzone. Także jest nowy garaż. Trochę dalej jest biznes, ale wygląda naprawdę ładniej. U góry jest sypialnia i tam sobie żyją, na dole pracują. Także jest dużo lepszy standard. You like this house?
Yeah, I like bigger than before.
Yeah.
Ja niestety, jak już to bardziej znam, niestety, amerykański, natomiast brytyjski gorzej, staram się go poprawić.
Yeah.
Jak Brytyjczycy mówią takim slangiem? Do you like czy you like?
Before, yeah.
Jeśli chcesz zobaczyć więcej, co było u Filipa, bo przewinąłem praktycznie cały odcinek tak naprawdę, przy tym drugim przewijaniu i przy tym, gdzie ziewałem, to zapraszam. Jest to dość ciekawy odcinek, bo pokazuje coś, czego jeszcze inni nasi miłosieńscy nie pokazywali. Natomiast ja zapraszam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji, jeżeli ktoś ma taką ochotę. Jak się nie podobało, to oczywiście zapraszam do pozostawienia łapki w dół i zapraszam również do Bajka Fitu. Bardzo mnie to cieszy, za każdym razem. Naprawdę są grosze, ale mnie to cieszy. Nie wiem czemu. Trzymajcie się na razie. Kłaniam się nisko.